Szanowny panie, w toku dyskusji zakwestionowałbym tezę definitywnej wymiany uszczelki. Uprzednio zweryfikowałbym symptomy. Dopiero wówczas będziemy mogli zakwalifikować tę wymianę do kategorii nieuniknionej.
Krocz naprzód, mężny światłości synu, a te sedesy w kolorze jaśminu, skąpanego w bladej poświacie miesiąca, znajdziesz tam, kędy wiedzie strzała gorejąca.
No coś ty! Ty jesteś gwiazda, co nie? No to weź se kup ten taki złoty odpicowany w kosmos. A niech wszyscy widzą. Żyrandol to jest prestiż po prostu. No nie jest ta? Nie jest ta?
Elo, elo, ziomek, chcesz odpicować domek, to wejdź w nasze hity, rozkmin nasze płyty, same tłuste bity, a nie żadne kity. Sprawdź płyty dachowe, wiórowe, podłogowe, bo to towar świeży, same opcje nowe.
Pilnikiem zetrzyj farbę, zetrzyj farbę, a potem ścieraj papierem ściernym, gruboziarnistym papierem ściernym.
W chwili obecnej zaistniało głębokie zrozumienie dla języka waszych potrzeb. Jest zgoda i jest potrzeba. Możemy z całą stanowczością zaoferować rozwiązania.
Szerokim środkiem do stanowiska po lewej stronie, potem ostro w prawo wśliznąć się między półkami, a tam czeka na pana pomocnik, a za nim są kable i jest kontakt! Wyczekany kontakt!
Nasi doradcy idealnie wszystko wytłumaczą. Każdemu.